Sorki, M J, już jestem. Posłuchaj.
Nie, ty posłuchaj. Ostatnio trochę za bardzo się zdenerwowałam.
Wcale nie. Zareagowałbym dokładnie tak samo.
Nie byliśmy wtedy razem. No i sama umawiałam się z ludźmi.
Jasne. Czekaj, z ludźmi? W liczbie mnogiej?
W każdym razie jesteśmy dorośli. A dzieciak ma kłopoty, więc trzeba go ocalić.
Nie zasługuję na ciebie.
Wiem. Okej, chyba wiem, co na nich jest. Dawno temu rodziny Maggi stworzyły rachunkową bazę danych, żeby zachować pokój.
Umieściły dane w jednym miejscu.
Żeby je zdobyć, trzeba mieć pięć dysków.
Więc Hammerhead porwał syna Black Cat.
I zmusił ją do kradzieży dysków, żeby uzyskać dostęp do danych wszystkich rodzin.
Hammerhead chce się szybko wzbogacić i przy okazji puścić resztę rodzin z torbami.
Musimy znaleźć ostatni dysk przed nim.
Robi się. Felicio, musimy pogadać.
O, tęskniłam za tym. Ale muszę lecieć.
Unieszkodliwiła mi wyrzutnię sieci. Muszę to zrobić w klasyczny sposób. Daj spokój, chcę ci pomóc!
To się odczep!
Jeśli Hammerhead ma twojego syna, nie dasz rady sama.
Dlaczego nie? Dotąd radziłam sobie sama.
Ale wcale nie musisz! Dlaczego mi nie ufasz? Pracowaliśmy już razem.
Sam sobie odpowiedziałeś, nie sądzisz?
Felicio, dlaczego nie poprosiłaś o pomoc?
Bo to nie twój problem, tylko mój i dam sobie radę.
Może dla mnie to żaden problem? Chyba że mówisz o wojnie gangów. To akurat duży problem.
Zostaw mnie. Lepiej radzę sobie sama.
Wyrzutnie w końcu załapały. Czas się pobujać! Pomogę ci powstrzymać Hammerheada!
Jak? Bez zabijania i łamania prawa? Po twojemu się nie da.
Felicio, twój syn, muszę wiedzieć, czy, czy jest...
To mój syn. Uratuję go. Uparty pajączek.
Chcę tylko pogadać!
Wciąż tu jesteś?
Mogę tak całą noc, jeśli będzie trzeba.
Zaczynasz gadać do rzeczy. Chyba muszę się bardziej postarać.
Muszę się zbliżyć.
Mówię ostatni raz, nie szukaj mnie. Hej!
Przestań uciekać!
Przestań mnie gonić! Dlaczego we mnie strzelasz?
Wystarczy się zbliżyć i po sprawie. Możemy teraz porozmawiać jak ludzie?
Przecież właśnie rozmawiamy.
Wiem, co jest na tych skradzionych dyskach.
No proszę, silny i mądry.
Hammerhead nie może ich dostać. Gdy będzie miał czego chce, chłopak nie będzie potrzebny. Daj sobie pomóc.
Na przykład jak?
Zajmij go, a my znajdziemy twojego syna.
Tęskniłam. Miło znowu być razem.
Nic z tych rzeczy.
Szkoda. Okej, mogę to przedłużyć o kilka dni.
Słuchaj, twój syn... Czy ja jestem, no wiesz...
Później. Najpierw go znajdźmy. A o reszcie pogadamy potem. Trzymaj się, pająku.
O, M J mnie zabije.
Hej, złapałeś ją?
Tak, ma przeciągnąć sprawę, a my poszukamy jej syna.
Powiedziała ci, czy...
Niestety.
Oczywiście. Jesteś pewny, że nie ściemnia?
Znam ją. Nie pracowałaby dla Hammerheada, gdyby nie musiała.
Okej. No nic. Sprawdzę tamtą rejestrację. Dam znać co i jak.
Uff, zaczynam opadać z sił. Pora coś wszamać.
Pizza u Ediego.
Eddie, tu Spider-Man.
Spidey, zgłodniałeś?
Zgadza się. Zrobisz dla mnie pepperoni, jak zwykle?
Robi się. Z dostawą na dach?
Poproszę. Tam, gdzie ostatnio.
Daj mi chwilę, odezwę się do ciebie.
Zanim Eddie zrobi pizzę, zdążę się trochę rozejrzeć po mieście. Ohohoho. Kocham cię. Ale teraz muszę cię zniszczyć. E, halo?
Sprawdziłam tamtą rejestrację. Należy do firmy magazynowej starego znajomego Hammerheada. Właśnie tam jestem.
Daj mi chwilę. Niedługo, niedługo tam będę.
A tymczasem trochę się tu rozejrzę. Po kolei. Rozejrzeć się, sprawdzić, czy chłopak tu jest, a jeśli tak, wyprowadzić go. A jeśli wygląda jak Peter? Przestań, M J, cicho. Przydałaby mu się drzemka. A to co? Arkusze fałszywek. Widać, Hammerhead ma nowe hobby. Mam to.
Stój, pomóż mi z tym! Jest cięższy od twojej starej.
Odbiło ci? Nie mogę tego podnosić. Mam rwę kulszową.
Ej, Majki, pomożesz mi? Stój cierpi na przewlekłą ciapowatość.
Jest tam kto?
Te historie o tym, jak Hammerhead rozłupuje czaszki.
O, sporo gotówki. Chyba fałszywej. Ani śladu chłopaka. Ta sytuacja z ojcostwem jest taka dziwna. Nie wyobrażam sobie, jak Pete się czuje. Byłby dobrym ojcem.
Co to jest grane?
Idealnie. Powinnam zrobić mu zdjęcie. Może się przydać, jak coś się sknoci. Może mój kontakt w policji go zidentyfikuje.
Cały dzień z tym telefonem. Wracaj do roboty. Koniec obijania się.
Bezpański laptop. Świetna okazja. List przewozowy może prowadzić do centrum dystrybucji. No dawaj, dawaj.
Cholera jasna.
O, o.
Dobra, powiem chłopakom. Rodzina Costa sprawia kłopoty. Wygląda na to, że chcą wojny. Musimy się zastanowić, co z tym zrobić. Pełna czujność. Jak ktoś tu wtargnie, nie ryzykujcie. Zabijcie.
Okej, mam dane firmy transportowej. Może powiedzą nam, gdzie przetrzymują dzieciaka. Później to przejrzę. Teraz muszę stąd spadać. Po cichu.
Tej! To prawda, że Hammerhead przeżył postrzał w głowę?
No pewnie. Wypluł pocisk prosto w gościa, który w niego strzelił. Po tym wstawili mu tę płytkę.
Może ochłodzę ich zapał.
A, ale bajzel!
Kto to posprząta?
Ty!
Ja? A może ty?
A może nie?
A może Rakoos?
Ty pierwszy.
Nie, ty pierwszy.
Nadużyłam ich gościnności. Lepiej się ulotnię. I to szybko.
Dobra, panowie, chodźcie. Musimy pogadać o tej sytuacji.
Myślisz, że Costa narobią problemów?
Nawet jeśli Hammerhead zrobi z nich wielką, krwawą miazgę.
Ej, kto tam?
Naprawdę niewiele brakowało. Nie! Nie chcę.
Sorry, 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 sorry.
Co ty tu robisz? I dlaczego pachniesz pizzą?
Bo właśnie jadłem pizzę?
Wiesz, jak ty sobie ucztowałeś. Ja zbierałam dowody i szukałam porwanego dziecka.
Starałem się jeść jak najszybciej.
Muszę sprawdzić parę rzeczy. Zadzwonię.
Uff. Na przyszłość. Żadnych fikołków po dużej pepperoni. Uff.
Hej, potrzebuję pomocy. Wyślę ci namiary.
Felicia, co się dzieje? Nie do wiary. Ona oczekuje, że polecę jak głupi. I tak, oto lecę jak głupi.